Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest Akinator. Tak. Yy, tak. Pewnie był bar- bardzo taki patriotyczny wstęp. Mhm. Tak. Bo dzisiaj pierwszego sierpnia. Ale ja o tym mówić nie będę. Zagramy sobie w Akinatora. Czy był Akinator, nie na przykład Czarna Masakra, czy może, nie wiem, co może być, Sandpark. Yy, dlatego, że mój internet odwalał takie wiksy przez ten ostatni tydzień, że to jest uff, głowa mała. Yy, yy, naprawdę. To jest, yy, że nie, on się włączał, wyłączał, wszystko. Yy, Nickname PatRodak. I dat... No. Yy, on się włączał, wyłączał, wszystko, nie, nie pozwalał mi nic wrzucić, absolutnie nic. Mm, no i tak, to głównie dlatego, jak wszystko jest git, a, jak wszystko jest git, to pierwszego sierpnia się to pojawi. Ach. Mm, dobra, zagrajmy sobie w Akinatora, żeby taki, bo to był taki, to miał być odcinek taki, że wiecie, tam ne, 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 yy, tam, żeby wyjaśnić, żeby nie było hejtów, tam coś. Yy, no i dobra. I coś musiałem nagrać, co nie? <laughs> Yy, dobra, to ja sobie myślę o Geralcie z Rivii. Yy, czy twoja postać naprawdę istnieje? Yy, nie. Chyba że gry są realne.
Czy twoja postać ma mroczne włosy? Nie. Wręcz przeciwnie. Czy twoja postać ma włosy? No ma. Czy twoja postać jest kobietą? No nie. Yy, czy twój charakter jest z anime? Nie. Broń Boże. Czy twoja postać jest z gry wideo? No oczywiście, że tak. Czy twoja postać walczy mieczem? Tak, walczy mieczem. Czy twoja postać ma białe włosy? Tak, ma białe włosy, tak. Czy twoja postać jest z Wiedźmina? O, oczywiście, że tak. Czy twoja postać przechodziła mutację? No przechodziła, jak każdy, co nie? No, pokaż, pokaż. A, Geralt z Rivii, yeah! No, dobrze, że Polska. Dobra, no to co? Minutowy odcinek? Gdzie tam? Jej, jej, jej. No, play again. To teraz pomyślmy... Pomyślmy... O Mieszku pierwszym. O, to będzie dobre. Czy twoja postać jest realna? No już nie żyje, ale była realna. Czy twoja postać ma więcej niż trzydzieści lat? Ma ponad tysiąc! Nie, ponad nie. Tak, ponad tysiąc. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać jest Polką? Polakiem? Tak. Czy twoja postać jest politykiem? Czy, kr czy książę to, to polityka? No nie. Chociaż. Czy twoja postać jest z mojej familii? Nie. A szkoda. Czy twoja postać jest sławna dzięki YouTube'owi? Nie, nie jest sławna. Czy twoja postać nie żyje? No, prędkiś. Twoja postać była papieżem? Nie. Czy twoja postać żyła w dwudziestym wieku? Nie, nie żyła. Jest naukowcem? Nie jest naukowcem. Tak, jest żołnierzem. No. Tak, była królem. Tak, ma ponad tysiąc lat. No, zabijała Niemców. Czy twoja postać nie żyje od ponad tysiąca lat? No, nie żyje. Dum, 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 dum. Jest Mieszko pierwszy. Kurde, znalazł. A to ci nowina. Hmm. To ciekawe, czy znajdzie. Ciekawe, czy znajdzie Marię Skłodowską. Nie, Marię Skłodowską-Curie na pewno znajdzie. M, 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 m. Tak patrzę teraz po C D Action. Tak. Y, jest. Dobra, play again. Wiem kto, wiem kto. Ale wam nie powiem, bo on może słyszeć. Czy twoja postać była mężata? Nie.
Czy twoja postać jest sławna dzięki YouTube'owi? No cóż, przeróbki są różne, ale raczej nie. Naprawdę istniała. Nie, nie. Walczy mieczem. No walczy. I nie ma białych włosów. Nie. <laughs> Tak, jest z gry wideo. Nie, nie jest sławna dzięki Asasynowi. Nie, nie jest z online'ówki. Cóż. No tak, trochę. Tak, kontroluje ten charakter. Charakter. Nie, nie nosi maski. No, używa łuku. Nie, nie gra w Minecrafta. Nie, nie też z T S A. <laughs> Tak, <laughs> to z Gothica to tak. No, używa czasami tam magii. Czy twoja postać grała w trylogię? Nie. Kurde, tak, przecież ja. Czy twoja postać pływa? W jedynce nie pływa. Nie, pływa, pływa. Pływa. Tak, zabijała smoki. Kurde, to z trylogią to zwaliłem, bo przecież... Chociaż nie. Nie ma trylogii, bo są cztery części. Czwartej nie uznaję, ale jednak jest. Dobra. Czy twoja czy twój charakter to, to dziewczyna? Nie! Mm, jej! Nameless Hero! Tak, bezimienny bohater. Dobra. Ludzie, mam nadzieję, że odcinek wyjdzie dzisiaj. Ja nawet nie mówię, żebyście łapkowali, bo to, to jest taki... To, to jest taki na odwal się film. Tak. To jest taki film na odwal się. Nie no, żartuję, no. Jakiś film musiał powstać, co nie? No, to... Film jest, jest. <laughs> No, ale jak, jeżeli widzicie ten film, to znaczy, że mój internet już się uspokoił. Czyli w tym dniu, albo jeszcze, albo w następnym dopiero będą już filmy. No chyba, że już wyjadę na wakacje. No, yy, więc na razie. Cześć.